ósmego maja, jedenasta dwadzieścia, czwartek, dosyć chłodno. Na zamówienie czekałem jakieś czterdzieści pięć minut, bo jestem online od dziesiątej trzydzieści. Także jest słabowito. O Jezu. Normalnie się uduszę. Maturzyści chyba skończyli na dziś. Dobry. Dzięki, do widzenia. O, ciekawe, która to klatka.
Odpowiedź brzmi: nie wiem, choć się domyślam.
Jak pod drzwiami, to pod drzwiami. W słońcu to grzeje. W cieniu zimno. Pod kebabem już pełno ludzi. Udało mi się zrobić screena, co się dzieje, jak się anuluje już przyjęte zamówienie. A właściwie próbuję, także go tu wrzucę. Bo ostatnio jak jeździłem, jakoś o tym nie pomyślałem. Nie wiem jak z odrzucaniem, ale odrzucanie chyba dalej jest bezkarne. Nie sprawdzałem. Kolejne coś. No i spoko, Kaspi. Ciekawe, czy znowu będę tam czekał. siedem minut, więc nie muszę się jakoś bardzo śpieszyć. W ogóle na początku miałem wrażenie, że wyświetliło mi U I P C, ale może tylko mi się zdawało. Wspaniały arktyczny wiatr z północy. Normalnie czuję na twarzy ten mróz. Może mogłem pojechać bardziej przez bloki, żeby nie musieć się z policją użerać na skrzyżowaniu. Tak zrobię. Trenuję kierowanie ruchem. Albo nie. Jak mam całe siedem minut, to pokażę wam, jak to wygląda. Takie kierowanie ruchem.
Jak stoi frontem, nie wolno jechać. O, teraz lewo skręt. Już się wystraszyłem, że telefon zgubiłem. Dobry. sto dziewięćdziesiąt dwa. Tak. Dobra, dziękuję, do widzenia. Będę sobie jadę. Muszę sobie jakoś urozmaicać, bo nudno. No ten telefon jakoś tak, kurwa, źle. Muszę pilnować czasu, bo nie mam go dzisiaj za dużo. Także jeszcze jedną dostawę bym zrobił może, jak wpadnie od razu. Oglądałem ostatnio film na Amazonie również. Zwyczajna przysługa. Blake Lively i Anna Kendrick. I jak tytuł nie wskazuje, film ten był nadzwyczajnie głupi. Dziwacznie pocięty. Blake zagrała to, co umie, czyli siebie. Blake zabra- zagrała to, co umie, czyli nic. Miałem powiedzieć. No, Anna Kendrick jak zawsze dobrze. Jedyny jasny punkt tego filmu. Ogólnie dosyć dziwnie był zmontowany ten film. No i scenarzysta nie istniał. Naprawdę było kiepsko. Plot gonił plot. Końcówka już była tak zawiła, że nie chciało mi się tego analizować głębiej. Nastąpiła tak zwana incepcja plotów. Każdy każdego tak oszukał, że już nie wiadomo, kto jest oszustem, a kto oszukanym. O, gdzieś tu? Jest to możliwe?
Nic bardziej mylnego.
O, dalej. Wiedziałem, że coś dzwoni, ale nie wiedziałem, w którym kościele. Coś z dwójką i coś z ósemką, no. Więc pomyślałem, że szesnaście. A chodzi o dwadzieścia osiem.
Jest. Czapkę mam, bo po uszach ciągnie niewiarygodnie. Dobry, proszę bardzo. Smacznego, do widzenia. Fajna winda, czysta. Prawie nowa. Przegląd jeszcze rok. To nie taka nowa. Z szesnastego. Czy jest dostarczone? O nie, nie, dźwięk mi wyciszyło. Nieładnie. Trochę naokoło w sumie pojechałem do tego bloku. Mogłem tędy. Ale kebab był gorący, więc luz. Dawaj zielone. Czy zdążę? Zdążę. No dobra, to będzie ostatnie. Nie, dobra, zobaczmy, jak mi Google poprowadzi. A już miałem powiedzieć, że jak do piętnastu po nic nie dostanę, to zbijam. A, są... O! A jak miło. To już mniej miło. O, akordzina.
Za pięćset metrów. Skręć w prawo.
O nie. Zapomnij, że będziesz do mnie gadał. Co, jeszcze dalej mi każesz? Ale to mam czas podobny, to sobie skręcę, bo lepiej. Tam będę się gdzieś miotał. Z pół metra do przodu byś podjechał, człowieku. I byłoby cudownie. O Jezu. Próg na progu, ogarnijcie się ludzie. Mostek. Dawno, tu nie byłem dawno. No dziwnie mnie przeprowadził. Dobry, dwa cztery siedem, tak? Do widzenia.
A, studio tańca to jest. O, taki plac. Wielki. Jakby się udało całkowicie prosto. Jak było napisane, że dostawa za minus trzy minuty, to chyba... To chyba dobrze, nie? Mam jeszcze trzy minuty. Tędy jeszcze nie jechałem, szczerze mówiąc. A tu są parzyste. Musimy przejechać na drugą stronę. A właściwie przejść. Już się zrobiło minus siedem. Mam coraz więcej czasu. Zaskakujące. Oczywiście to jest tylko żart. Wiem, że to działa na odwrót. Proszę bardzo, smacznego życzę.
Parter, wyjście z budynku.
O, dziękuję za informację. Czy jest coś tu haczy straszliwie? Zajebista regulacja. Zakończ. Dobra, odrzucam. Zobaczymy, co się stanie. Odrzuć. Idź offline, człowieku. Tam to już nie mam czasu jechać. Żebym zepsuł szlaban?
A można, jak najbardziej.
Mam nadzieję, że nie. No dobra, byłem online równe dwie godzinki. Zarobiłem pięćdziesiąt jeden dwadzieścia osiem, siedemnaście za zamówienie, bo było ich trzy i dwadzieścia pięć pięćdziesiąt za godzinę. Także ogólnie nieźle w sumie. Jak na takie szybkie dwie godziny gdzieś w środku dnia, w czwartek jeszcze. Jak na to, że pierwszych czterdzieści pięć minut czekałem, aż coś zacznie się dziać. Wniosek z tego prosty. Na Wolcie najlepiej na Bielanach to po godzinie jedenastej. No bo teraz zamówienie na Bemowo to mi dał od razu po zakończeniu tamtego. Natychmiast. Jakbym miał czas, to bym jeszcze pojeździł, żeby te wyzwanie zrobić, bo tam było dwie dychy dodatkowe za cztery, miałem już dwa. I w końcu nie wiem, czy to mówiłem, ale można na Wolcie nie przyjąć dostawy i nie ma za to konsekwencji żadnych. Jeszcze.